Zaczęłam nagrywać, gdyby co nie, ale dobra. Cześć, witajcie na Papierowej Embers. Dzisiaj znowu mam gości. Jest to Złotowa Cassie, to jest długa historia, kiedyś wam opowiem, <laughs> czyli Madzia. I Hubert z kanału Niewymuszony.
Cześć.
Jego kanał dopiero startuje. Cassie też już niedługo startuje ze swoim kanałem, więc na pewno jeszcze nie raz u mnie wystąpią i będziecie wbijać na ich kanał. Ale teraz chodzi o odcinek! Dzisiaj kolejny challenge i nazwaliśmy to Widzę moimi oczętami, tak?
Tak.
Widzę moimi oczętami. Jest to spolszczona wersja kogoś tam z booktuba angielskiego, nieważne.
Może damy linka do opisu, sobie zobaczycie.
Tak, link będzie w opisie. <clears throat> Mniej więcej o... Ja nie mam głos, nie? <laughs> O co chodzi w tej zabawie? Otóż będę się obracać i podziwiać moją piękną biblioteczkę. I co tam dalej było? <laughs>
Monia musi spojrzeć i dać nam podpowiedź, którą książkę widzi, a my musimy ją znaleźć i wam pokazać.
Kto zgadnie, ma punkt.
Dobra, czyli zaczynamy bitwę w prawym narożniku Cassie!
Wygram to.
To ona. A Ty byłaś w lewym czy w prawym?
Prawym.
Prawym.
<laughs> A w lewym narożniku Niewymuszony. Pierwsza runda. Obracam się i wyszukuję mojej książki. Pierwsza podpowiedź. Ta książka całkiem niedawno została zekranizowana.
Tak.
Nie. Nie. Jest to bardzo smutna historia, która nie kończy się happy endem. Już wam mówię, że to nie jest Gwiazd naszych wina. <laughs>
Że to?
Mi się wydaje,
Tak jest! Cassie zdobywa punkt! Czy ja w ogóle wtedy zaczęłam Widzę moimi oczętami?
Nie.
<laughs> Okej! Druga runda! Teraz coś łatwiejszego. Widzę moimi oczętami książkę, w której akcja dzieje się w kosmosie. Nie mogą jej znaleźć, jakie to słodkie. Ona jest nieźle całkiem ukryta, bo jest na obrzeżach. <laughs> I teraz patrzę po obrzeżach. Będą robić dokładnie to, co im mówię. Fajnie! Trzeba się rozebrać, żeby tą książkę znaleźć.
Tak.
Oboje?
Nie.
Ja.
Ale ona też chciała.
Hubert był pierwszy.
Ale ja byłem pierwszy.
No dobra, niewymuszony dostaje punkt. Brawo!
Oh, you touch my tra-la-la.
Zaczynamy. Trzecia runda. I robią mi rogi. Zabiję ich. Widzę moimi oczętami książkę, której tematyki się boję.
O Boże.
Zaryzykuję, niech będzie.
Tak jest! Boję się kosmitów. <laughs> Brawo dla Cassie! Proszę Państwa, czwarta...
Twarda.
Twarde. Twarde. Te książki są twarde.
Nie lubię ich. Czwarta runda. Naprawdę ich nie lubię. Widzę moimi oczętami książkę, której autorka jest moją teściową, a przynajmniej tak ją nazywam.
Nie, nie.
To był pierwszy. Fuck! Dobra, remis! Zaczekaj na mnie to wersja oczami Avery, a zaufaj mi oczami Camerona. Mamy remis.
Kurde.
Piąta runda!
Daj jakieś łatwiejsze.
Ja nie wiem, gdzie ona ma książki na półce, to jest straszne.
Ja właśnie też nie.
Gotowi?
Chyba nie.
Widzę moimi oczętami książkę, w której schodzimy do piekła. Nope.
Kurde.
Wake me up before you go, go. Don't leave me hanging on like a yo-yo. Wake
To nie... Tak się...
Tak jest! O tą właśnie książkę chodziło!
To nie fair.
Tu schodzimy do piekła.
To nie fair.
Siódma runda. Widzę moimi oczętami książkę, w której poznajemy kogoś ze skrzydłami. Punkt dla niewymuszonego. Runda numer 8. Widzę moimi oczętami książkę, w której gra mój ulubiony starszy bohater. <laughs>
Którego Harry'ego Pottera mam złapać?
Właśnie o to chodzi. Spadamy, prawda? Nope, no. Jest to moja ulubiona część Harry'ego Pottera.
No!
No kurde. Kurde.
Punkt dla Cassie. Teraz zobaczymy, które z nich naprawdę ogląda mój kanał.
Zaczynamy się bać.
<laughs> Która to jest runda? Dobra. Enta runda! Widzę moimi oczętami książkę, która zryła mi banię.
Bądź pierwsza odpowiedź.
Nie, ale to jest jedna z tych, ale nie ta.
A w jakim sensie zrealowanie?
Pozytywnym.
Kurde.
Chciał pokazać Greya.
Co?
Nie!
Co? No?
Ale żebyście mieli równe szanse, to może tak jakoś. <laughs> Nie odgadli, więc druga podpowiedź. No ale słodko razem wyglądacie, nie?
Już!
Widzę moimi oczętami książkę, w której znajdziecie same listy. No!
Nie, nie czytałem tego.
I tak tracisz swoje szanse.
Wiem.
Brawo, seniorita! Kochani, dlaczego się nie poddaliście? Punkt dla Cassie. Jest 6-3. Dlatego jeszcze 3 rundy. Jeżeli Hubert nie podoła, to nie będzie remisu i to już jest koniec. Kolejna runda. Widzę moimi... O jakiej książce mówiłam? <laughs> Widzę moimi oczętami książkę, którą porównałam do Bridget Jones, bo jest tak śmieszna. No tak.
A, no, odgadłem.
Tak jest! Niewymuszony dostaje punkt. To będzie kolejna runda. Ding, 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 dong! Widzę moimi oczętami książkę, która kojarzy mi się z krwistym kolorem. Nie.
Ja zaryzykowałam.
Tak jest! Niewymuszony dostaje punkt. 6-5. I decydująca runda.
Ha.
Ej, o to nam chodziło w sumie. Ostatnia runda. Dalej, bicie się, bicie się. Fight, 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 fight!
Będzie remis. Ja wygram.
Co on zrobił? Ostatnia runda to jest książka, której Widzę moimi oczętami książkę, której ekranizacja była lepsza niż ona sama.
O! Halo?
2,000 years later.
Jako że za długo myślą, bo ten proces naprawdę długo trwa, <laughs> to w tej oto ekranizacji i filmie, i książce, i w ogóle główny bohater ma motor i jeździ na nim. Nie, że tylko patrzy na niego, ale ma też motor. Po prostu ma motor.
Już wiem.
Jeździ na nim i wiecie. <laughs> Ding, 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 dong! Wygrała Cassie! Yeah, konfetti!
Odegram się.
Wygrałam!
Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał i że nasze trio Wam się też spodobało. W końcu jesteśmy tacy famous! I tak oto.
Zapraszam na mój kanał do subskrypcji.
Tak jest, klikajcie, tu gdzieś będzie.
Warto oglądać oba.
I już niedługo będzie też trzeci. Więc łapki w górę, komentujcie. A śmieją się z mojej gestykulacji. Komentujcie i do zobaczenia. Na pewno coś głupiego robią za mną. Zabiję ich.
Pa!